Śmiga, które cele?
Pierwszy, cela trzy cztery siedem. A kto się bucuje?
Tu traper z Woli.
Siemano, traper.
Siemano, Adolf. Który tam to zborek?
Ja jestem Zworek, a co?
Jesteś Tarkówka? Znasz Tentusa?
Znam!
Dostaliśmy gryps od Tentusa, że się rozprułeś i chłopaków posprzedawałeś, że jesteś frajer z wolności. Chuj ci w dupę, Nygusie.
Widziałem dwóch skazańców, co na swym uboczu wysłuchało wyroku pod bagnetów strażą. Na tłum zgromadzony patrzyli bez oczu, jak ślepiec, który zmierzchu wypatruje twarzą. Jeden z nich, licząc jakieś ubiegłe godziny, o spotkanie się z ojcem poprosił nieśmiało, a drugi wnet krzyknął: Ja nie mam rodziny! A miał ją, choć mieć nie chciał. Tak mu się zdawało. Śnili teraz, że chata niegdyś ludna traci ich ciała bezpowrotnie wyszłe z jalkierza. Czuli próżnię na miarę wzrostu swych postaci, jak klatka, z której nagle wypłoszono zwierza. Jeden z nich, zapatrzony w strzęp własnego cienia, o łyk wody poprosił wargą obolałą, a drugi wnet krzyknął: Ja nie mam pragnienia! A miał je, choć mieć nie chciał. Tak mu się zdawało.